Witam, z tej strony Puty, a to kolejny odcinek z serii... Nie wiem jakiej serii, zapomniałem. No, wyprawa w nieznane. Zaczynamy. Wyprawiliśmy się w nieznane, żeby poszukać domu. Niestety szukaliśmy go przez praktycznie chyba pięć odcinków, czy cztery. No i nam się udało, na drzewie sobie zrobimy domek. Co ja chcę zrobić, to sobie zrobić obwódkę z drewna i takie jakieś, coś takiego. Musicie to zrozumieć, o co kaman. Na razie nie schodzimy po nic, tam do góry, na dół czy do góry, whatever. Tutaj sobie tak zniszczymy. Zrobimy taką obwódkę. To będzie, i możemy połączyć z tego drzewa do tamtego, potem gdzieś tam na przykład, to będzie fajnie wyglądało. Zresztą chyba Rezi tak miał, jak mi się, z tego co mi się wydaje. Nie wiem, nie oglądałem jego odcinków, tylko chyba jeden zobaczyłem, co on tam robi. A tak się zdarzyło, że wpadliśmy na ten sam pomysł, bo to Rezi ode mnie odgapił, że w dżungli mieliśmy, miałem zrobić dom, tylko wiecie, nie nagrałem tego i no i tak bywa, no nie. Nie żartuję. Nie odgapiłem od niego, zresztą nie widziałem jego odcinku, wiem, że nagrywał właśnie serię i to szczerze powiem, że sam sobie myślałem, jak nazwę serię dać, wybrałem sobie wyprawa w nieznane, no nie? Patrzę, a tu Rezi ma taką, taką samą serię. Ja myślałem, to jakiś zbieg okoliczności musi być. No i wpadło. Wpadliśmy normalnie, wpadliśmy na siebie, jak normalnie bracia. I'm joking. Chłe, chłe, chłe. Tutaj nie muszę stawiać drewna, ale przydałoby się to ogolić. No. Dobra, zrobię sobie dłużej do, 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 gdzieś dotąd. Taki, żeby była to platforma. Jeszcze możemy zrobić podpórki takie, wiecie, eleganckie. Tu będzie na dwa. Raz i dwa. Dobra, jest słegowo. Mam jeszcze drewno, oczywiście, ale trzeba pociupać to tyle. Ty, no nie mamy już... A nie, na dole jest te drewno. Więc alright, mamy tutaj... A, na górze możemy zrobić, palnąć jeszcze jedno drzewko. Ale to trzeba... Czemu to drzewo tak coś spada? I got no idea. Ile to jest od tego? jeden, dwa, trzy, cztery, pięć. jeden, dwa, trzy. Ja no, no to dwa będzie. Znowu noc się robi. Dobra, na szczęście mamy już tam łóżko, więc zaraz prześpimy tą noc szybciutko i będzie git malina. Pójdziemy jeszcze po drewno i te inne takie rzeczy, wiecie, very important in here.
Trzy. Ty, ile to było? jeden, dwa, trzy, cztery, pięć. jeden, dwa, cztery. A jeszcze tam jedno trzeba zrobić. Będą mi te krzaczory rosły, będę musiał je ścinać cały czas. Fajnie to tak wygląda, taki jeden. Tutaj takie coś może być. Zresztą mogę tu drzewo palnąć, takie poczwórne, te duże takie. To można zrobić jeszcze jedno piętro. Dobra, a więc we are the best now, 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 now what we have to do, we have to make bed. Alright, let's go, let's make bed. But how to make bed, I forgot. I think they do it like this. And they put here. No, na odwrót było. Sorry, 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 naprawdę wam mówię, naprawdę. No, mamy, mamy łóżeczko. Dobra, tu nas nic nie powinno zaatakować. Czemu nie mogę tu łóżka postawić? No, a chyba potwór mnie zaatakuje, więc będę musiał zmienić sobie. Nie, nie zaatakuje mnie. No, jest gitara. A, i żebym zniszczył łóżko. A nie, zresztą, nie, bo jak spadnę, no to będzie lipa, Stasiu. Dobra, schowajmy sobie może na wszelki wypadek, wiecie, itemy. Jakbyśmy spadli, bo to wiadomo jak to bywa ze mną, że nie wiem co się stanie, ale spadnę. Dobra, wszystko tutaj schowajmy. Wszystko, kompletnie wszystko to tak. To, no i dobra, mamy tutaj siekiera, motyka, bimber, szklanka. Aha, no i dobra, no to, to będzie gitara. Dolecę tam. Can you see it? Dobra, jest gitara. Co potrzebujemy, to tych liści trochę. No, kurczaki pieczone. A, drewno też nam potrzebne i well, as well, as well. Ty, no to, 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 what the fuck, what, what, what. O, gonimy drzewo. Łoż, ty bym spadł. Bo tam panterki jakieś są. Te drewno nam potrzebne, żeby... Tam jest wysokie drzewo. Ty, no ale ja chcę tutaj te ziarenka. Chodzi mi o to, żeby zasadzić tam drzewo. Na razie to gówno, nie mam tych ziarenek. No dawaj, no. Hmm. No, mamy gitara. Aż dwa i kawał szkła.
Dawaj, dawaj, daj mi jeszcze dwa. Tam poleciało. O, mam. Ile mamy? Dwa. Potrzebujemy jeszcze jedno. Dlaczego? Dlatego. Ha, ha, ha. Co jak zabijemy tą panterę? Ale raczej nie będę jej zabijał. Bezpieczeństwo przede wszystkim. Ła, żartuję, no przecież. Hop, hop, hop. Ła, dobra, siekierą. Też można drzewo ciąć, czemu nie? Ja tak robiłem, jak byłem mały, bawiłem się siekierą. Nic nie zrobiłem oczywiście, byłem doświadczonym drwalem. Jak widać, robimy ban hopy, dawaj, chła, chła. Hop, hyc, hop, hyc. Dawaj, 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 dawaj. Nagrywa się, nagrywa, to dobrze, jak na razie. Dawaj, no jedno, tylko jedno. Tylko jedno daj mi. Jesteś chamem, daj mi drzewo coś. Nic. Jest. Widziałem, spadło. Ej. Jest, dobra, mamy. A, te drzewo nam potrzeba trochę. Nie to, tak, to. No, bo tutaj raczej takiego nie spotkamy drzewa. Zresztą to mieszane drzewo będzie spoko wyglądało. Więc zrobimy to drzewo. Oj. Nie umiem wycelować. Ej, dawaj. Dobra. Trochę więcej tego drzewa. O, tam, dobra, stąd. Dobra, to sobie zbierzemy i wracamy, żeby coś tam zrobić u nas w domu. Jakieś bramki, pierdoły, nie pierdoły. O, ale drzewa leży. Dobra, hop, hop, hop.
Dobra, jest gitara. O, o, już. Sadzonka jak psi, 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 psi. Hmm. Da, da, nie, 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 nie. O, oś ty. Hmm, jak ja to mam dolecieć? Dobra, doskoczę tam? Nie doskoczę. Nie wiedziałem. Wiedziałem, że tak powiecie. Wiedziałem, ja to po prostu wiedziałem. O, o, teraz doskoczę. Dobra.